Musi być.
Musi być.
To ja Albert...
Czekaj, aż ze ssania zejdzie.
A,
Wiesz, ile on nie jeździł? Długo.
długo. Ale dymek już puszcza.
A oleju nie bierze.
Jak? Mówię, że bierze.
Yy, wycieka mi. Yy, spod czujnika poziomu oleju. Bo tam jest chyba o-ring i się teraz postał długo na kanale, bo przewody hamulcowe w nim wymienione. Nówki sztuki, nawet nie widać, ale nówki sztuki są.
Wiem.
W kawałku jeden jest cztery i pół metra, a drugi pięć nie było, musiałem sztukować z dwóch. O!
Tu, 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 tutaj Albert planuje wyjechać już. Zima, ho, ho, ho.
Ale co, pa ile śniegu tyle, tylko że wierzchnia warstwa jest taka... Nie, tu nie, tu, tu nie, bo tu se odwaliłem dotąd, ale tu...
Podejrzana. Tu nie. No ale tu możecie ściągnąć.
I tu jest takie... Ale tu pod spodem jest piach, jak się dogrzebie.
Aha.
Tylko że on za mocno odśnieżył i może być... Bo wczoraj deszcz lał, który mroziło.
No dawaj. Mi się zdaje, że tu nie przejdzie, bo tu jest straszna górka. Byle na ciągnik go nie ściągnęło. Na dwa razy chyba.
Ale bym pojechał do przodu, bo żebym sobie pomylił.
Jeszcze kurczę, jest kiepska pogoda, trochę zimno. Tam pewnie kibice w domu już są. Nie, nie przejedzie. Jeszcze raz. Stop!
Dobra, dawaj tu.
Przodem. Ej, ej, ej! Panie. Popie.
No. Dwa razy zapraszać chyba nie trzeba, nie? No.
Ojejku.
Co się boisz?
A tu pomiędzy? Co ty?
Co? Boisz się?
Dup, dup. O, panie. No to siedzimy. Oj, ta, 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 ta.
A tata za chwilę będzie. Ej, tam. Czekaj, przechodzimy czy nie?
Nie, oparł się.
Czemu orzechy rosną tak? Krzywo.
Zaraz będę.
To się potem wyrówna.
A, to, a dobra, ja już, ja już nic nie mówię. Nie, że twój tata tam wypatrzył, a tu policja nie pojedzie, jak nie będę.
Ja pitole.
Serio, na Simexie? Gorzej jak Merolem.
I to dużo gorzej. Mówiłem, że Simexy są do dupy na asfalcie. Próbujemy?
Ech, co to blisko chałupy jesteś. Powoli! Powoli!
Co powoli trzeba przebić? Tylko chłodnica na wierzchu.
Mamma mia.
Ale na asfalcie on się w ogóle nie chce napędzić. No nie.
No.
O!
A ja sobie wysiądę, czekaj.
Szybko, szybko, szybko. Pięknie. Ładnie to wygląda. Fajnie to wygląda.
Czuję się jak lodołamacz.
Ja wolę patrzeć z zewnątrz, kurde, dużo, dużo lepiej się to ogląda.
<laughs> A B S zadziałały?
Działa? Ja pierdzielę, śniegu nie ma, tak? O, hop. I pokąd? Po kostkę. Tu jest trawa, to się zbiera większy puch. Przecież. E, tu głęboko się zabić można. Co jest? W tą stronę jeszcze raz byśmy, ale tu zaspę z...
Tamtą lepiej.
Tak?
Daj, podwiozę.
A co tam na dole jest?
Nic, ale zakręt, o zakręt mi chodzi, nie? Bo tu krótki zakręt.
B, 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 B. <laughs> Nieźle. Na wewnętrznej się można ustawić.
Pa jak ten wyjebie na bank, stuwa! Rondo jest jego, nie? Patrz, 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 dzwon, dzwon, dzwon! Pa! <laughs> Ale jak? Mówiłem, że wyjebie.
<laughs> Nieźle, tam jest chyba jeszcze fajnie. No, tego widzowie dawno nie było i wracamy do dawnego stylu nagrywania, nagrywania telefonem.
Przepięło bieg. Tutaj. Brakuje przyczepności. Kamień jest pod spodem. O, zrób, zróbmy to tak. Przesypmy. A w...
To miało być, że się zatrzymuję i daję tobie.
Tak, tak, tak. Tu miało być, że kurde w tą stronę lepiej idzie pewnie. Zrób jeszcze tu jedno kółko w tą stronę spróbuj.
To?
No. Mi się zdaje, że tutaj powinno być fajnie, jak nie, nie wyciągnie przodu.
No właśnie tu mi przód wyciąga na pewnym zakręcie. Chyba to duży kąt i nie może dobić.
Dwumasy masz na kole. A, zostawię.
No i bardzo dobrze.
Ej, będzie się lepiej napędzać. O, shit. Nice! Nice, pięknie. Ale szedł. Tutaj za trzy cztery dychy, kurde, ładował w ten zakręt. Uuu, się ciepło zrobiło, bo nie wiedziałem, co tu się stanie. Ale wcześniej tu zasuwał.
Ja?
No, tu ten zakręt zaciągnąłeś. Świetnie.
A ja myślałem, że za delikatne, a teraz chciałem większy kąt i mnie ściągło.
Eee, bo tu przycinałeś zakręt, temu ci nie wyciągnąłem przodu.
No.
A fajnie szedł. O, a tu zakręt ja pierniczę. Jak, jak to...
Nie, Simex jednak... Y, asfalt to jest dupa, nie? Ale jak ma luźniejszą nawierzchnię, ale on, on i tak mocno nie dochodzi do ziemi. <laughs> Dobra. Dochodzi.
Dochodzi, dochodzi w całości.
No. Dobra, próbuj se rundkę. Jedno, dwie.
A, w sumie raz.
Na odstresowanie. No patrz, ale ładna oponka teraz, nie?
No, ma, ma co tu robić.
No ma, ma. Ale człowieku mocy taką ma za mało sto pięćdziesiąt koni.
Zabrakuje?
No. Jak zrobi przepięcie, to... O, przednia też taka ładna. Mm-hmm. Ale nie jest aż taki głośny, czy jest?
Nie.
No.
Cichutko, fajnie chodzi. Ta, tam czasami słychać było, jakby coś się nagle w silniku stało. Takie było pół. Oho.
Nie, biegi. <laughs> Biegami czasem lubi siarpnąć. Pojechał! Hm, gdzie by się tu ustawić? Tu. Po zewnętrznej? Po zewnętrznej chyba gorzej, ale... No po tych śladach moich to gorzej po zewnętrznej stać. Jak coś szybko trzeba w krzoki uciekać. Fuh. No, od wewnętrznej teraz. Ale ładnie szedł. Jednak urodzony drifter, proszę państwa. <laughs> Ciesiu. Oj, to ujęcie musiało być piękne. Będzie z czego wybierać. Rozjeździłem mu śnieg i teraz jest czysta nawierzchnia, która jest śliska. Będę jak zawsze się tłumaczył. <laughs> Hehe. Ciszę słychać. Od drugiej strony jedzie.
Jopie. Dobra, osrałem się trochę. Tym razem tu. Ale ciupie ty. Teraz od drugiej. <laughs> Moje ślady, jego ślady. Ech. Jeszcze chwila i ca, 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 całą odległość będzie bokiem leciał. O, robi zawrotkę. A, zawrotkę. Tak ładnie wsteczny widać. Dobry.
Chyba za dużo mu w palnik. <laughs>
Chłopie, jak żeś ty szedł. Ja, ja, o, ja tu, a ty tu tak ładnie. <laughs> Idź, napędza się na Simexie, nie?
Fajniej.
<laughs> A powiedz, co będzie z czteronapędem. <laughs>
No ja, ja już, ja już wykorzystałem limit.
Ale ja widzę, a, ale człowieku, dwa razy to było tak blisko mojej ręki, no.
Przodem. A ty widziałem, że jesteś wystawiony, to w razie czego miałeś kon, ten, zapas.
Ja, a ja rękę tak trzymam.
<laughs> A, a, no super, fajnie się jedzie.
<laughs> Czy jak, jak, jak wrażenia? No, fajnie, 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 nic nie stuka, nie no, ta strona, y, puka mi drążek jakby kierowniczy, nie? <laughs>
Się raczej nie bałem, bo było równo.
No tu równiutko, ale o, ładnie ci szło.
A do, zapinałeś mu D czy dwójkę?
D.
Dwójkę zapnij.
Ta.
Bo tobie na trójkę tu przerzucało, pamiętam.
Siada jeszcze se od środka. O, tu młotkiem igłowym próbowałem.
No. Na razie przerywamy nagrywanie, bo ten bo od środka nie widać i tak. O, no.
Polałem do spryskiwaczy.
I but. O. Tym razem nie poszło.
Tobie to ładnie według tej, według, według planu szło, a u mnie jest chaotycznie.
Chyba, że, chyba żebyś siedział w środku, to byś zobaczył. <laughs> Jaki nachylony. Wiesz, że na go-kartach się nie wolno nachylać? Bo tu...
A to jest gokart?
No nie.
<laughs> No.
Bo to zamiast pomóc, to ci ten przerzuca masę w złą stronę.
A fakt. No, czyli w drugą trzeba się odchylać.
No, no, no.
Nie, nie wyciągaj mnie tu.
Przód, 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 przód. Raz ci mogę pokazać. Oj, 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 coś... Jakiś dziwny dźwięk.
Jakby zaczęło ocierać o coś.
No, weźmy, zobaczyć.
Bo mi ten... Wiesz co? Bo on był na kanale.
A ty masz gaz włączony.
Co?
No się świeci.
Działa?
Nie wiem, ale nie ma pełno.
Miga.
Czy jak miga, to nie?
Hmm.
Kurde, ja, ja, jak zwykle coś musiałem.
Nie, mój błąd, bo to już było na początku chyba, bo ja sobie wrzuciłem je za te linki, te przewody hamulcowe, nie?
A tu nie ma dziur, żeby trytytką?
Nie, nie, nie. Za przewody hamulcowe były wrzucone, ja trytytki odciąłem i zapomniałem zatrytykować przewody.
No.
No i to mój błąd.
Dziękuję, że miałem ten zaszczyt się przejechać.
Ale patrz, ale to jest najlepsze, patrz na temperaturę.
Większe... Wie... No, nie jest, u mnie w Merolu już sto stopni było.
<laughs>